Trzeci tom, 18 lipca 1900 roku. Człowiek karany jest swoimi własnymi grzechami. Kiedy próbuje ranić Pana, rani siebie. Znalazłam się w swoim zwyczajowym stanie i kiedy ujrzałam w moim sercu mojego uwielbionego Jezusa, całkowicie udręczonego, razem z Nim ujrzałam wielu ludzi, którzy popełniali wiele grzechów. Te grzechy zwróciły się w moim kierunku, aby zranić w moim sercu mojego umiłowanego Pana. A ponieważ Jezus odrzucił je od siebie, więc spadły na ludzi. Kiedy na nich spadły, były przyczyną ich własnego upadku i przemieniały się w wiele różnorodnych klęsk spadających na narody, tak iż nawet najtwardsze serca drżały. Wtedy Jezus, całkowicie udręczony, powiedział do mnie: Córko, jak daleko sięga ślepota ludzi, którzy próbując mnie zranić, ranią samych siebie swoimi własnymi rękami.